Runda piąta turnieju Grand Swiss w Samarkandzie, dwa punkty z czterech na moim koncie i w rundzie numer pięć wylosowało się i dobrze, i niedobrze, bo moim rywalem był niemiecki arcymistrz młodego pokolenia Frederik Svane, młodszy z braci Svane, to zresztą bardzo ciekawe, pomiędzy nimi siedem lat różnicy, a są inni w każdym możliwym elemencie. Frederik jest niższy, dużo niższy, też wzrostowo to jest jakaś gigantyczna różnica. I znaczy Frederik jest, Frederik jest wyższy, Rasmus jest niższy, Rasmus gra spokojne szachy, a Frederik zupełnie inne. Jest mega pracowity, świetnie przygotowany debiutowo, zupełne przeciwieństwo brata, który raczej na debiuty wielkiego nacisku nie, nie kładł nigdy. No i oczywiście grając przeciwko Frederikowi zdawałem sobie sprawę, że w debiucie może być różnie, że on może być świetnie przygotowany, natomiast nie byłem bardzo negatywnie nastawiony, dlatego że on był po porażce. Przegrał dzień wcześniej partię z Vincentem Keymerem, taką partię, której wcale przegrywać nie musiał. I to jest zawodnik bardzo ambitny, bo grałem z nim dwukrot, jednokrotnie na Mistrzostwach Europy, na których on zdobył trzecie miejsce, zresztą już dwukrotnie, mimo dwudziestu jeden lat finiszował na Mistrzostwach Europy na trzecim miejscu. I on w ostatniej rundzie, grając ze mną czarnymi, grał mega ryzykownie, bo zależało mu tylko na zwycięstwie w turnieju, czy na wyższym miejscu niż trzecie, nie wiem, czy on mógł wygrać. I, i ryzykował. I sądziłem, że tutaj przyjeżdżając też będzie po takiej porażce z Keymerem robił wszystko, żeby wygrywać, zwłaszcza że gra z takim dziadkiem, a ja miałem nadzieję na, na kontrowanko. Dodatkowo też warto zauważyć, że on akurat, chociaż w wieku dwudziestu jeden lat ciężko może o tym mówić, ale jakby w kryzys wpadł, bo, bo przez ostatnie parę miesięcy tylko traci na rankingu, dużo przegrywa i no i tyle. Dobra, zobaczmy tę partyjkę, co poszło w niej dobrze, co poszło w niej niedobrze i jedziemy. W tej partii nastąpiło E cztery. Frederik gra również inne ruchy, natomiast ja przyznam, że troszkę je zignorowałem, uznałem, że będąc po porażce raczej nie będzie eksperymentował, raczej zagra E cztery, który jest jego głównym ruchem. I um, spodziewałem się najbardziej partii hiszpańskiej, a on poszedł we włoską. No i tutaj go zaskoczyłem, bo zagrałem goniec C pięć. Podejrzewam, że na skoczek F sześć przygotował się mega głęboko po skoczku G pięć, bo to jest wariant, który ja wielokrotnie czarnymi grałem. Wiele osób próbowało mnie w nim wykończyć, więc tego się, myślę, mógł spodziewać. A ja goniec C pięć i on już tutaj myślał półtorej minutki, zagrał roszadę.
Więc ciekawe oczywiście, co miał przygotowane na skoczek F sześć, natomiast ja zagrałem D sześć i to myślę troszkę go zbiło z pantałyku, bo tutaj skoczka na F sześć wcale jeszcze nie ma. Nastąpiło C trzy, goniec B sześć, no i tu pryncypialne są ruchy z, związane z D cztery, natomiast no, gdy przeciwnik myślał, to byłem pewien, że w D cztery nie pójdzie, no bo tak na głowę pójść w układ, który jest troszeczkę inny niż standardowy, jest trudno. Mógł podejrzewać, że się przygotowałem i nie byłby w błędzie. Zagrał D trzy i tutaj już byłem, moi drodzy, mega zadowolony, dlatego że tu mogę w tym momencie zagrać H sześć i uniknąć wyprowadzenia skoczka na F sześć. O co chodzi? Chodzi o to, on zagrał goniec B trzy, znowu mięciutki ruch, tutaj raczej spodziewałem się jakiejś ekspansji pionowej i hetman F sześć. Czy to jest genialny ruch? Nie wiem, natomiast bardzo lubię tego typu posunięcia, bo stawiamy na szachownicy coś niestandardowego i dodatkowo ja od razu zaczynam być troszeczkę nieprzyjemny, bo mam pewną aktywność, mam pewien nacisk nawet na skrzydło królewskie, tutaj coś się zaczyna dziać, a przeciwnik musi myśleć. Skoczek D dwa, skoczek E siedem, A cztery. No właśnie tutaj nie byłem pewien, czy nie pochrzaniłem, bo być może trzeba było zagrać A sześć najpierw, dlatego że po skoczek E siedem byłem lekko zaniepokojony, że nastąpi skoczek C cztery. I teraz na goniec G cztery, A cztery i ja nie mam ruchu A sześć. Co prawda A pięć jeszcze bardzo nie grozi, ale nie byłem pewien, czy to wszystko jest dla mnie takie świetne. No chyba że mam jakiś ruch typu D pięć i na przykład bicie, bicie i może to się trzyma. Jakąś długą roszadę tutaj zrobię, no ale nie byłem tego pewien. Natomiast A cztery, A sześć to mi się podobało, skoczek C cztery na gońca, goniec A siedem, no i skoczek E trzy. Oczywiście mm, można było myśleć o goniec E trzy, ale to nie jest idealne dla białych, bo ja mam goniec G cztery i na bicie mogę prawdopodobnie wtrącić i popsuć strukturę i stać przyjemniej. Jeżeli zaś następuje H trzy, no to każdorazowo jak jest ten punkt zaczepienia zrobiony, to ja mogę grać G pięć i próbować grać G cztery. Nie wiem, na ile to jest silne, ale na pewno bym to rozpatrywał. Co więcej, po skoczek E trzy również zagrałem G pięć. Tutaj myślałem dziesięć minut, to był pierwszy dłuższy namysł w partii, który zrobiłem i stwierdziłem, że ten ruch mi niczym nie szkodzi, natomiast zrobiłem go bardziej z zamiarem em, właściwie mm, wywarcia presji na przeciwniku niż jakimś konkretnym celem, bo po pierwsze nie byłem pewien, czy ja chcę grać G cztery, a po drugie myślałem, że czasami może się przydać kontrola nad polem F cztery, żeby przestawić skoczka na przykład tam. Więc myślę, że to nie jest zły ruch, zwłaszcza że D cztery, taka typowa kontra w centrum, tutaj nigdy nie działa, gdyż ja po prostu jestem dobrze tutaj sytuowany wszystkimi figurami. Ten hetman na F sześć tak dziwnie niby stojący, ładnie oddziałuje na pole D cztery, więc to nigdy nie wchodzi. Warto zauważyć, że skoczek D pięć to po prostu bije na goniec D pięć, gram tak, goniec odchodzi, goniec tutaj czarne, no już bardzo dobre.
Więc tak nie można, a po E D pięć tak, tak, no to jak minimum mam ruch goniec G cztery, a może mam jeszcze jakieś inne rzeczy. Więc to wszystko nie działa dla białych, stąd Frederik zagrał hetman E dwa, ruch nie głupi, no bo gdzieś tutaj zerka na tego króla, ale no czarne stoją fajnie, czarne stoją sympatycznie. I tu miałem zagwozdkę, bo nie wiedziałem, co zrobić. Dużo jest fajnych rzeczy, mogę grać G pięć, mogę próbować się rozwijać. Przez moment w ogóle myślałem o ruchu król F osiem, żeby zejść po prostu z motywów, ale gdzieś mówię, może pod wieżę wejdę. No to mówię, może król D osiem, no ale mówię, chłopie, no nie rób jakichś głupich ruchów królem, no nie o to chodzi, żeby potem memy były. Zagraj po prostu normalny ruch. Zagrałem goniec D siedem. Nie wiem, na ile on był dobry, ale no wydawało mi się normalne, może kiedyś zrobię roszadę. Przeciwnik zagrał A pięć. Nie wiem, czy taki dobry ruch, może tu skoczek D pięć mógł zagrać po prostu i na to goniec D pięć, bo teraz nie mam tego ruchu z uwagi na bicie pionka, yy, więc spodziewałem się, prawdę mówiąc, że on tak zagra. Yy, oczywiście no to nie jest jakiś wielki problem, mogę nawet zagrać skoczek D osiem yy, i próbować iść na F cztery jakoś tak, tak, powiedzmy on odchodzi, ja gram tak, no problemów tu nie mam. Yy, może nawet jest całkiem sympatycznie. Yy, pewnie dlatego zagrał ruch A pięć. No i jak myślałem tu długo, długo, osiemnaście minut, biłem się z myślami, nie wiedziałem, w którą stronę iść, no i zagrałem G cztery. Tutaj nie byłem pewien, czy na D dwa, czy na E jeden pójdzie przeciwnik, oba ruchy wydawały mi się sensowne. Zagrał skoczek E jeden, żeby gońca pewnie nie blokować, ale wcale nie byłem pewien, że skoczek powinien tutaj iść. No i ja zagrałem hetman G siedem. Czy to jest ruch dobry, czy niedobry, znowu nie jestem pewien, ale wydawało mi się, że teraz hetman tutaj nie, nie jest do niczego przydatny. Natomiast no, stanę naprzeciwko króla, może się to na coś przyda. Ja rozpatrywałem, prawdę mówiąc, hetman G siedem od razu, żeby jeszcze nie ruszać tego pionka i teraz dzięki temu, że ten hetman stoi tu, szykuje F pięć, szykuje skoczek G sześć, no bo zobaczmy, że jak gram tutaj skoczek G sześć, no to jest skoczek D pięć, ja muszę tym hetmanem wrócić, bronić pionka. Więc to jest średnio dla mnie pożądany scenariusz, żeby się tam wracać, więc taki ruch profilaktyczny rozpatrywałem, ale nie podobało mi się, że, że jakoś wolne to jest. No i teraz na G cztery skoczek zawsze będzie szedł na H cztery, więc obawiałem się, że może jakieś takie rzeczy tu pójdą, coś takiego, jak tak, to jakieś tego typu rzeczy. No i nie wiedziałem, czy, czy ja powinienem w taką stronę iść. Dlatego G cztery, żeby zepchnąć skoczka, hetman G siedem, żeby troszkę ponaciskać. Teraz przez moment myślałem, że przeciwnik ruszy piona, ale tak długo jak ten goniec wiąże skoczka, to jest dość ryzykowne, więc król H jeden chyba rozsądne.
No i ja zrobiłem ruch, którego, który trochę mi się podobał, a trochę go żałowałem, czyli długa roszada. Gdyż yy, właściwie ten król na E osiem nie stał tak źle. Na C osiem może być zagrożony, no bo przeciwnik zaraz tutaj będzie próbował ruszyć. No ale wprowadzam wieżę do gry, także były plusy, były minusy, ale nie jestem pewien, czy to był najlepszy ruch w pozycji, bo nastąpiło goniec A cztery z prostym rzuceniem mi w twarz, zaraz panie będziesz tu B cztery, B pięć musiał rozwiązywać problemy. No i faktycznie, jeżeli bym zagrał tutaj, znaczy tu jest w ogóle forsowny wariant, tak według mnie. F pięć, tak, tak, bicie, bicie, goniec C sześć, bicie, D cztery, z atakiem na pionka A sześć. No ja tego pionka za bardzo oddać nie chcę. Jak zagram tak, no to, to tego się bałem. To może działać, ale no jest to grubymi nićmi szyte. A nawet nie wiadomo, co ja mam na drugim skrzydle. Nawet goniec E trzy można zagrać, prawda? To tak chyba bym tu popsuł. Przez moment rozpatrywałem nawet jakieś tutaj zwariowane oddanie figury za całego pionka, ale jako że nie można bić, bo tutaj akurat te figury nie są do obronienia, no to, to może być ciekawie. Jeszcze hetman źle stoi, natomiast nie mogłem się doliczyć. Białe nie mają koordynacji figur, ale ja chyba nie mam jak tego wykorzystać, chociaż no nawet ta niebroniona wieża tutaj w jakimś momencie gdzieś hetmanem może wskoczę, no ale nie mam ruchu hetman D cztery nigdy. No to mi się nie podobało. Dlatego zrobiłem ruch, z którego w sumie jestem zadowolony, bo to był bardzo trudny ruch dla mnie. Oddałem gońca. Gońca, który się wydaje dumą mojej pozycji, ale on tak naprawdę za wiele nie robi. E, więc oddałem go za skoczka, który kontrolował centralne pola i wydaje mi się, że to mogło być niegłupie, bo no F E ciężko zagrać. F E ciężko zagrać. Ja na to planowałem wieża F osiem z próbą F pięć, wymiany wież po linii F i naciskania na skrzydle. Hetman E trzy bez sensu kompletnie, no więc goniec E trzy zostało zagrane, no i ja F pięć. I teraz widzimy, że po biciu, a bić raczej trzeba, bo F cztery groże, ja pozbyłem się skoczka z E trzy ze strony przeciwnika i teraz mój skoczek na F pięć jest tutaj niezagrożony. Mam wieżę naprzeciwko króla i pojawiają się motywy po prostu naciskania tym pionem. Przeciwnik zagrał B cztery, no i teraz znowu ciekawy moment, bo tutaj myślałem dwanaście minut, bo pozycja jest niesłychanie kusząca dla mnie. Jest niesłychanie kusząca i pytanie, czy powinienem naciskać, czy powinienem się bronić. Ja uznałem, że zagram profilaktycznie skoczek B osiem, ale niewykluczone, że na przykład skoczek E siedem było lepsze i tutaj wręcz może królem zbić, żeby ten król nie stał za blisko tego skrzydła i potem naciskam na drugim skrzydle. Moim zdaniem czarne są tutaj lepsze. Mam możliwość H pięć. Też liczyłem to długo. Znaczy długo. Liczyłem, tak, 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 tak. I moi drodzy, nie mogłem się tego do końca doliczyć, bo tak, nie można tak, bo tak, tak i tutaj jest dość elegancki Mateusz na samym końcu.
Mateusz na H dwa. Typowy motyw, prawda? Ale można zbić pionkiem z F. Ja biję. Nadal grożę tymi motywami matowymi. No ale tu następuje bicie. No i to chyba nie jest za dobre, prawda? Tutaj jestem za wolny. To raczej przegrywam jakoś tam. Na przykład pewnie taki ruch, tak. Może nawet tak, bo... A nie, no tak znowu, tak to znowu wygrywam, widzicie, tak to znowu wygrywam na ten sam motyw. Ale tutaj coś mi się, może najpierw tak, tak. Coś tu mi się nie podobało. Ale co mi się nie podobało? Może goniec G jeden w tej pozycji mi się nie podobało. Chociaż to też myślałem, że tak, tak, tak. I też może być dobrze. No, z ciekawością sprawdzę ten wariant, bo tutaj nie wierzyłem, że to działa, ale gdyby działało, to moi drodzy, to by było epickie. To H pięć. Więc bardzo ciekawe jest, jak ten wariant oceniać. No jest ruch wieża F osiem, taki pozycyjny, tak, tak, tak. I teraz na przykład zbić. Ale no nie byłem pewien, czy to nie jest za mało. No, ciężko mi powiedzieć, to jest naprawdę świetny, świetne zadanie, warto sobie nawet ustawić to i zastanowić się, bo pozycja jest bardzo napięta. Moim zdaniem czarne są tutaj świetne, stoję wyżej, mam większe perspektywy ataku, ale mimo wszystko no nie jest to wszystko takie proste, tak bym to spuentował. Nastąpiło skoczek B osiem, wymiana gońców i tu byłem o tyle zadowolony, że wydawało mi się, że przynajmniej ubezpieczyłem się na wszelkie ataki, bo, bo to jest bardzo wolne, jak ten skoczek tutaj stoi, to nigdy przez A sześć nic mi się nie stanie. Więc Frederik też uznał, że, że tutaj nie jest dla niego za fajnie i zaczął się bronić, co mnie oczywiście ucieszyło, ale z drugiej strony no obrona może się też udać. Zagrał F trzy, co mnie zszokowało, ale nie jest głupie, bo jak zagram G trzy H trzy i on jeszcze gońca wy, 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 wycofa, to zaraz stanie lepiej, bo mój atak zniknie, a on będzie naciskał po drugiej stronie. Więc ja utrzymuję napięcie ruchem H pięć. Teraz mała taktyka, tutaj nie można zbić z uwagi na podwójne uderzenie i czarne wygrywają, dlatego nastąpiło król G jeden. Ja zagrałem teraz wieża F siedem, wydawało mi się, że to jest przydatne posunięcie. Skoczek C dwa, wieża F osiem. I a, no właśnie, tutaj się zastanawiałem, bo ja tego nie zagrałem. Bo była tutaj idea, żeby zagrać coś w stylu hetman H siedem. I zastanawiałem się, czy tutaj nie mogłem jakoś tego sprytnie zrobić. Na przykład tak, jeżeli skoczek C dwa, to wtedy mam H cztery. I na to mam tak, tak i tak. I znowuż wygrywam.
Bo zauważmy, że jeżeli zrobię to w tym momencie, to jest tak, tak, bicie, bicie i wieża F pięć. Wieża tutaj ma podejście na pole H pięć. Więc być może właśnie hetman H siedem, które było moim pierwotnym planem, było bardzo silne. Nie zdziwiłbym się, gdybym tutaj wygrywał. Bo nie wiem, co on ma zrobić. Znaczy tak i po prostu gram tak i chcę skoczek G trzy. I to może być, to może być wygrana, moi drodzy. Żałuję tego momentu, bo ja zagrałem wieża F siedem i to jest raczej zły ruch. Skoczek C dwa, wieża F osiem, bicie, bicie. No i teraz nastąpiło, teraz nastąpiło G trzy, co zdziwiło mnie. Byłem pewien, że mam tutaj jakieś uderzenia, ale jednocześnie żadnych nie widziałem. Zagrałem hetman G sześć, żeby wzmocnić tego skoczka i przygotować ewentualnie tutaj jakieś, jakieś bicia. Ej, nastąpiło goniec D dwa. Nastąpiło goniec D dwa i tutaj, no ja mam wrażenie, że tutaj coś jest, ale no nie wiem, na przykład skoczek G trzy. Żona mi pisała, że gdzieś mogłem bić na G trzy. Ale gdzie? No bo tutaj, tutaj co, wieża F trzy jakiś ruch. No ale ja, ja przyznam szczerze, takiego ruchu jak wieża F trzy w tym akurat miejscu w ogóle nie liczyłem i nawet nie wiem do końca, co ja tutaj chcę. Jedyne co, znaczy nawet nie wiem, czy to jest dobre, więc mm, tego tutaj nie rozpatrywałem tak na poważnie. Zagrałem skoczek D siedem. Wydawało mi się, że to jest ruch niegłupi, bo nawet pojawiają się jakieś idee oddania pionka i wskroczenia skoczkiem na F trzy. Przeciwnik zagrał hetman E cztery, żeby związać mi hetmana. Ja zagrałem tak. I on zagrał wieża E jeden. Aha, i może teraz to wygrywa. Czyli tak, tak i teraz wieża F trzy. I to może wygrywać. Ja tego nie widziałem kompletnie, tego wieża F trzy, a ja po prostu napadam na pionka. Grozi, grozi, a na to być może nawet bije tym. Grożą widły i grozi wtargnięcie tutaj. I to może być koniec. I to może być koniec, moi drodzy. Ja tego nie znalazłem. Myślałem tutaj cztery minutki, miałem czternaście. Eee, i, i, i niestety tego nie znalazłem. Zagrałem C sześć, nastąpiło C cztery. Bo chciałem D pięć zagrać, nastąpiło C cztery. Tu znowu być może to koń G trzy wygrywa. Ja zagrałem wieża H osiem, wieża E dwa. I, e, no i tutaj taki ruch z kategorii głupich, bardzo głupich, bo ja mogę stać w tej pozycji i nigdy nie stoję gorzej.
No nie mogę stać tutaj gorzej. Zwłaszcza tutaj, no bo C sześć to jest taki ruch troszkę osłabiający, ale myślę, że nadal tu nie mogę stać gorzej. No zagrałem D pięć. Trochę na zasadzie takiej, że, że bardzo chciałem, żeby w tej pozycji coś się znalazło, a, a bałem się, że jeszcze dwa trzy ruchy postoję w miejscu i przeciwnik się wykaraska. No tylko, że po ruchu D pięć to równie dobrze to, to z kategorii przywal sobie sam. Nastąpiło bicie skoczek D sześć, hetman G dwa, ja to widziałem, bicie, bicie, to też widziałem, no bo po biciu hetmanem zakładałem, że jak zbiję tym pionkiem, to może nie jest to jakaś dużo lepsza pozycja, ale te skoczki dość fajnie stoją, pionek D trzy jest słaby, goń jest troszkę bezużyteczny, są jakieś idee przenikania. Myślałem, że to jest ciekawa pozycja, natomiast jest król F jeden, teraz na bicie jest po prostu bicie. No i nie wygląda to dobrze. Natomiast jeszcze większym problemem jest, że na to jest król G jeden. I no właśnie, ja tu widziałem to hetman D trzy, natomiast mm, potem stwierdziłem jeszcze, że może C pięć tu mogę spróbować. Tylko że zdałem sobie sprawę, że jest bicie, bicie i gdyby był mój ruch, to jest super, ale jest goniec B cztery wtrącone. Bardzo istotny ruch. Gdyby nie ten ruch, to moim zdaniem czarne się mają bardzo dobrze. Bo na taki ruch to być może po prostu biję tak, gram tak i te moje skoczki raczej dają mi tutaj pewne szanse, chociaż no pewnie remis jest najbardziej prawdopodobny. Natomiast goniec B cztery i skoczek D trzy, goniec D sześć. Wydaje się, że, że coś mogłoby tu być, ale w istocie to nie ma tu nawet pół szacha, więc ja się po prostu tutaj poddaję. To też zbiłem na D trzy, bicie na C sześć, no i teraz jest super ciekawy moment, bo no mogę kulturalnie pewnie zagrać tak, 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 wieża E osiem, on pewnie musi zbić, ja biję, ten szach nic nie daje, bo wygrywam tutaj figurę i jest remis, a jak nie, nie gra szacha, no to, to pozycja moim zdaniem jest bardzo bliska remisu. Bo, no bo tak. Ale ja <laughs> chciałem po jeszcze wygrać i zagrałem konia F sześć. On zbił, ja tak. No i tak mówię, no śmierdzi ta pozycja strasznie. No nie ukrywajmy, mam dwa pionki mniej nagle, ale mam dwa skoczki. Jego figury trochę wiszą i tak liczyłem, że może coś tu się uda. No on skoczek E jeden, ja hetman C cztery. Yy, I teraz on zagrał, i teraz on zagrał troszkę dziwny ruch. Znaczy być może tutaj mógł zagrać to, co wcześniej zagrał. Goniec G pięć, broniąc skoczka i atakując. I na to tak. Chociaż wydawało mi się, że tutaj powinienem mieć jakieś ciekawe rzeczy, ale no właśnie może się okazać, że, że jednak przewaga dwóch pionków coś daje, bo jemu się nagle wszystko broni i grozi goniec D sześć. A potem, a potem bicie na E pięć. I tutaj No, przy partii już miałem w tym momencie, jak grałem król B osiem poniżej dwóch minut, więc ja przyznam się szczerze, płynąłem z prądem. Co będzie, to będzie. Jeżeli tu jest przegrana, to jest przegrana. On zagrał skoczek C jeden, skoczek E jeden, ja hetman C cztery i on teraz długo myślał. Z siedmiu minut zużył pięć minut i moja pozycja coraz bardziej mi się podobała, bo ja zaczynam grozić ruchem skoczek E cztery. On nie do końca ma się czym ruszyć. Ja spodziewałem się, że nastąpi goniec na C jeden. Aha. Serio, ja liczyłem goniec C jeden? To ja niezły jestem. Bo przecież ja mogę zbić na C jeden. Wow. A ja to liczyłem, ja realnie liczyłem goniec C jeden tutaj. Goniec C jeden, no tak, no to fajnie. Fajnie, Mateusz, policzyłeś. Bo myślałem, że on tego gońca tu musi prze... Najlepsze, że gdyby zagrał tak, to niewykluczone, że odpowiedziałbym tak. Chyba żebym się jakimś cudem zreflektował. Dobre, to dobre. Takie, takie rzeczy się dzieją właśnie w niedoczasach. Po, jakby sensem ruchu hetman C cztery jest to, że naciskam na wieżę, <laughs> kontroluję pole C jeden, chociaż o tym nie wiedziałem, ale też na wieżę E pięć jest szach i na to jest skoczek C cztery. Chyba wygrywam, aczkolwiek z dużą dozą niepewności, no bo nawet jakiś taki ruch się może zdarzyć i nie mogę tak, bo tak. Chociaż to też jest ciekawe, prawda? Bo tak, tak, nie ma szacha, tutaj tak, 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 tak. O matko bosko, coś my tutaj dograli się. Ale to jest piękny wariant, moi drodzy. Ale to jest piękny wariant. I on chyba działa, bo, bo, bo jak król odchodzi na G dwa, to jest wieża E dwa i na to tak. Dobre. No to widzicie. Ale dobra, no wiadomo, że tutaj dużo rzeczy musiałoby się spełnić. No i nie wiem, nie wiem, co tutaj trzeba było zagrać. Silnik, prawda, oczywiście pokaże. Natomiast na moje szczęście Frederic Svane tutaj oszalał, bo zagrał goniec G pięć. Radek Wojtaszek twierdził, że spodziewał się ruchu goniec E trzy. No ale no to też mi się wydaje, że tak. Potem tego, tego pionka zbije. Ten pionek tutaj bardzo fajną tarczę, że tak powiem, odgrywa. Nastąpiło goniec G pięć, ja zagrałem skoczek E cztery i mówię, jeżeli on chce zagrać goniec E siedem, to ja chyba wygrywam, a on zagrał goniec E siedem, przepraszam, goniec E siedem. Jeszcze może za goniec H cztery mógł zagrać, to jeszcze jakiś cień mógłby sensu mieć ten ruch, chociaż też mi się wydaje, że po jakimś ruchu wieża F osiem, prędzej czy później to ja tutaj raczej cisnę niż, niż mam problemy. Nastąpiło goniec E siedem, no i on chyba podsta- na pewno podstawił szacha. I teraz no w partii było król F jeden i po skoczek C cztery po długim, długim trzydziestominutowym namyśle Frederic Svane się poddał. Natomiast e, król H jeden było ruchem, który, który nie został zagrany w partii. No i który był jakby języczkiem uwagi, gdyż ja gram skoczek F pięć z atakiem na gońca. Nie działa to, bo bije. I na to jest tak, tak i tak. I raczej wygrana końcówka. Więc tutaj jedyny ruch to jest goniec H cztery.
I teraz sytuacja, myślę, jest dość niejasna. Ja nie byłem pewien, co się dzieje. Może mam skoczek E trzy, chyba hetman G jeden. I teraz jest pytanie, czy, czy nie wygrywa tutaj jakiś zmyślny ruch typu hetman D pięć. I na hetman E trzy tak, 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 tak. No wygląda jak bardzo elegancki mat, prawda? Więc yy, to skoczek E trzy może tutaj może rozstrzygać losy partii. Zdecydowanie jest to ruch, który może... Ale jeszcze jest taki ruch. Jeszcze jest taki ruch, więc no tutaj dużo nie jest znaków zapytania, aczkolwiek na to posunięcie też, no pachnie tutaj golem niesłychanie, ale czy ten gol pada, to jest zupełnie inne pytanie, no bo teraz jak szach... A, no tak, mo- a mogę tak. Nie, tak to tak. Tak to tak i co dalej? Nie wiadomo. Nie wiadomo co dalej. W głowie się kręci od tych komplikacji, prawda? W głowie się kręci. Skoczki to są naprawdę straszne figury. Chyba że tu jeszcze jakiś taki ruch mogę zapodać. Aha, no super. Nie, no dobra. Yy, mówię, to z silnikiem trzeba sprawdzać. Yy, na moje szczęście po hetman D cztery nastąpiło król F jeden, skoczek C cztery. No i tu przeciwnik się poddał, gdyż no nie ma żadnego sensownego ruchu. Grozi skoczek E trzy, grozi skoczek D dwa, grozi wszystko tak naprawdę. Na hetman E cztery nawet nie muszę iść na tą pozycję, która też pewnie jest wygrana, ale mogę wręcz zagrać skoczek D dwa i na wieża D dwa zbić hetmana, hetman za dwie lekkie, to tutaj nie ma żadnych problemów. Także po ruchu skoczek C cztery, wieża E cztery to też dość fortunnie skoczek D dwa i skoczek E cztery. Zostawiam hetmany, grozi hetman D dwa, grozi wieża H dwa i po biciu szach po dwójce i wygranie hetmana. Także pozycja jest zupełnie przegrana, stąd właśnie w tej pozycji Svane uznał się za pokonanego. No to była taka trochę partia, no, mogła być piękna, gdybym ją dowiózł w dobry sposób, a z tego, co właśnie mówiła jaśnie wielmożna pani małżonka, były takie uderzenia, że można było zalutować na G trzy i partię rozstrzygnąć na swoją korzyść. I najgorsze jest to, że czułem, że, że tam coś może być. W młodości, która minęła już dawno i bezpowrotnie, na pewno takie uderzenie wpadłoby z szybkością Kamila Grosickiego, no ale teraz właśnie ja też jestem takim Grosickim, co to się tam pojawia i nie wiadomo, co się dzieje. Ostatecznie piłka wpadła do bramki, wturlała się tak właśnie jak po niektórych zwodach słynnego Grosika. Punkt jest, bardzo się cieszę. Nie ma co narzekać, bo darowanemu koniowi w zęby się nie patrzy, natomiast lepiej wykorzystywać szanse, bo, bo one się mogą po prostu nie powtórzyć. Tym niemniej super, że punkcik wpadł. Bardzo dziękuję za obejrzaną analizę, dziękuję za wszystkie komentarze i oczywiście zachęcam do patronowania mojej osoby, jeśli te wasze, te moje materiały się wam podobają. Do kolejnego razu, trzymajcie się, cześć!